Siema, witajcie, tutaj BurŻ DSO. Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek, który zapowiadałem na naszych streamach z Drakena i w sumie nie tylko z Drakena. Zapowiadałem odcinek, w którym razem z Mają, która w tym momencie trzyma telefon, którym nagrywamy z kolei, zrobimy test energetyków, takich najpopularniejszych, podstawowych smaków różnych energetyków. Myślę, że najpopularniejszych w Polsce, które możecie dostać w każdym sklepie. Mamy tutaj 7 różnych energetyków, Engine'a, Scomodo Blacka, to jest Red Bull, Burn, Tiger i Monster. Wszystkie smaki podstawowe, bynajmniej mam nadzieję, że takie wzięliśmy, no ale myślę, że raczej tak. Za chwilę przyniesiemy szklanki, do których rozlejemy te energetyki. Ja mam tutaj opaskę na oczy, którą sobie najpierw ja założę. Majka naleje energetyki do szklanek i z zamkniętymi oczami, z opaską na oczach będę wszystkich energetyków próbował i nie wiedząc, no teoretycznie, bo mogę się domyślać, który to jest który po smaku, no ale w 100% nigdy nie będę wiedział. Będę po prostu mówił, który mi najlepiej smakował i ustawię później od najlepszego do najgorszego, a później w tym miejscu siądzie Majka, zrobi to samo i zobaczymy, które dwa wyjdą najlepsze. Zastanowimy się, czy jeszcze spośród tych dwóch w jakiś sposób no, wyłonić zwycięzcę. A tymczasem proszę o zostawienie łapeczki w górę, no bo staram się tutaj z Mają, aby wszystko było fajnie. Choć jesteśmy początkujący, ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Wiemy, że już coś takiego było na YouTubie, ale szczerze powiedziawszy gdzieś to mam. I zachęcam do wzięcia udziału w giveawayu, który znajdziecie w opisie tego filmu, ale też może link Wam wstawię w komentarzu, także wbijaj teraz do opisu. Możesz zgarnąć 2, 3 albo nawet 5 dyszek Paysafe karty. No i co? I tyle kaski piechotą nie chodzi i tyle. No i dobra, słuchajcie, teraz jest akcja, że nie mamy wszystkich takich samych szklanek. No mamy trzy takie duże. No a nie mogę wiedzieć, że w tych trzech dużych są akurat trzy takie właśnie energetyki. Dlatego ja już w tym momencie zasłonię oczy, to wszystko nagram i z tym no już będę miał cały czas zasłonięte oczy, a Majka te energetyki rozleje i je przemiesza, no postawi w takiej kolejności, żebym nie wiedział. No i oczywiście nie będę też wiedział, jaki energetyk jest w dużych szklankach, także ja założę maskę, więc jeszcze na chwilę stop. Dobra, no i tam słyszałem pyknięcie, więc wiem, że już Majka zaczęła nagrywać. Ja nie wiem, wierzcie bądź nie, ale faktycznie w tej, no to jest, no dobra, no to jest maska do ust, no. Ale faktycznie przez taką czarną to nic nie widać. No i Majka teraz będzie nagrywała i rozlewała energetyki, no tak, żebym nie wiedział, co jest. Majka, tylko pamiętaj, żeby też ustawić puszki.
Tak, spokojnie.
Żeby było wiadomo, co w których po prostu jest.
Mhm.
No i taki odcinek właśnie dzisiaj nagrywamy.
No myślę, że spoko opcja, jakieś tam zajęcie, nie przygoda i tak dalej. Więc cieszmy się. Jeżeli to oglądasz, no to również się cieszę, że to oglądasz. I zostaw komentarz jakiś, no nie wiem, tam się podziel, co dzisiaj robiłeś i który energetyk jest według Ciebie najlepszy. Mogliśmy te energetyki pootwierać już poza odcinkiem, no ale teraz to trudno. Pamiętam, jak Kruszwil nagrywał też właśnie test energetyków i tam tyle ich wypił, to mówił, że ich się nie da otwierać. A siły nie miał. Siły nie miał otworzyć energetyka. No i narzekał, że się nie da. No ale no tak, ja tutaj teraz nic faktycznie nie widzę. Tylko wiesz, nie rozlewaj po dużo, tak po troszku, no nie na łyka.
No tak, po troszku, żebyś sobie wypił.
A wiem i musimy jeszcze przynieść szklankę wody. Ale to zaraz.
Żeby popić.
No żeby popić po energetyku, no ale to zaraz. Żeby przeczyściło kubki jadowe, smakowe i tak, no i tyle. Teraz którego już rozlewasz? Czwartego?
Tak.
Dobra. No i właśnie, w ogóle pobrałem jakiś program na telefon do obróbki filmów. Podobno najlepszy. Nie pamiętam już, nawet nie pamiętam, jak się nazywał, ale spróbuję w tym filmiku coś pokombinować, się z nim pobawię. Nagrywamy go dzisiaj, jest środa. Ty i tak go zobaczysz dopiero, ty i tak go widzisz w czwartek, czyli w sumie dzisiaj. A dzisiaj jest środa, czyli twoje wczoraj. W każdym razie, no rozumiesz. Dużo coś chyba nalałaś.
Nie, spokojnie. I tak będzie trzeba to wszystko wypić.
No i Majka, będziesz musiała, wiesz, prowadzić rękę, bo ja tutaj porozwalam wszystko.
Tak, tak. Dobra, spokojnie, powoli, powoli.
Który to już?
Ostatni.
Ostatni?
Tak.
Dobra.
Dobra, więc muszę ustawić to wszystko przy tobie. Jezu, ale pachnie.
Ja nie czuję, mam zatkanie.
Dobra, widzowie będą widzieć, co, gdzie, w jakim. W ogóle jakie kolory mają śmieszne. Potem sobie zobaczysz.
Tylko wiesz, szklanka i puszka, szklanka, puszka, no nie?
Tak, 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 spokojnie.
Oj, powiem wam, że aż oczy bolą od tej maseczki. Chociaż na tyle się zdały. A z tymi maseczkami to jest masakra. Bzdura totalna.
Okej.
I w ogóle... A dobra, to nie od tego odcinek.
Dobra. Okej, więc ja już rozlałam wszystko i zaczynamy, no ja wiem, zaczynamy może od tej strony.
No i będę, słuchajcie, pił po kolei energetyki i mówił, czy mi smakuje, czy nie. A na kolejne, które będę pił, będę mówił, czy jest lepszy od nich, czy lepszy od których i w ogóle, no rozumiesz.
No próbuj. <laughs>
No nie będę kłamał, że smak nieznajomy.
<laughs>
Nie będę też zgadywał, co to jest, bo pewien nie jestem, a to nie od tego film. No ale okej. No energetyk jak energetyk, słodki, jak orężada. No typowy.
Mhm, okej. Dobra, lecimy dalej. I co, ten jest lepszy, czy nie?
To samo. To samo w ogóle, to samo nadal.
To samo. No nie, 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 nie.
Taki sam, tak samo smakuje.
Identycznie.
Poczekaj, no daj jeszcze tamten spróbować jeszcze raz.
<laughs> No.
Muszę porównać, który jest lepszy.
Okej. Dobra. <laughs>
Ten trochę lepszy, ten jest bardziej gazowany.
Okej. Dobra. Okej.
I wiesz, ustawiaj je tak, że tamten jest już lepszy, no nie?
Tak, tak.
Żeby pamiętać.
Okej. Dobra, więc teraz następny.
Kurde, celnąć do buzi tym nie mogę.
Wybaczcie, że <laughs> Wybaczcie, że tak wstaję, nie wstaję, bo niestety nie mamy profesjonalnego sprzętu.
O nie, ten to niedobry.
Niedobry.
Ten najgorszy z tych trzech.
Najgorszy.
Tak.
Okej, to jak najgorszy, no to idzie tutaj.
Tylko puszki też ustawię, żebyś wiedziała.
Tak, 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 spokojnie. Teraz ten.
Oj, bo ja się tutaj tak stresuję, bo nasz pierwszy taki filmik, staramy się, żeby było jak najfajniej i jak najprofesjonalniej, ale
Dobrze, dobrze, okej. Powoli. I co?
nie wiem, tak samo niedobry jak poprzedni.
<laughs> Ale gorszy od tych pierwszych, czy nie?
Lepszy od poprzedniego, ale od tamtych no to ewidentnie gorszy.
Okej, dobra, więc sobie kładziemy to tu.
Kurde, aż ciekaw jestem, który wyjdzie najlepiej.
No zaraz zobaczysz, co będzie, jak i gdzie. Teraz ten.
Teoretycznie powinno wyjść, że Red Bull najlepszy.
<laughs>
Od tych dwóch ostatnich lepszy.
Mhm. Ale czy lepszy od tych pierwszych?
No dobry, no.
<laughs>
Ale ten pierwszy, który piłem w sumie, jak dotąd najlepszy był.
Mhm, czyli on jest lepszy od tych dwóch ostatnich.
Lepszy...
Czyli po środku mam postawić. No bo piłeś 4.
Nie, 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 nie. Piłem 4.
Tak.
Ten, który piłem pierwszy, jest najlepszy. Ten jest na drugim miejscu w tym momencie.
Na drugim.
Na drugim.
Okej.
Spośród wszystkich.
Okej. Dobra. Trochę muszę poprzesuwać.
No i generalnie właśnie zastrzegam, że jest to tylko nasza opinia, to nie jest nasza podpowiedź, co kupować warto, czego
No bo dlatego masz zakryte oczy, żeby nie wiedzieć.
nie, a czego nie warto kupować. Nie sugerujcie się tym, to jest taka nasza zabawa, w której bierzecie udział, mam nadzieję. No kurde, najgorzej, że energetyki to wszystkie mają podobny smak. Ten jest lepszy niż... Piłem 4, tak?
Piłeś 5.
Piłem 5.
Tak.
Więc jest gorszy niż 3 pierwsze, ale lepsze, czyli ten jest na czwartym miejscu.
Okej. Dobra. Dobra. Rączka. I to już jest ostatni.
Oj, ten to niedobry, ten ostatni.
Ostatni.
Tak.
<laughs>
A nie 6 piłem? Piłem 5? A nie, to ten jest siódmy, dobra.
Wszystkie.
Oj, ten to... Oj, ostatni to niedobry, faktycznie.
No dobra, no to możesz oczy już. Tak.
Tak i dobra, zobacz. Pierwszy Tiger.
Tak.
Wiedziałem, że to Tiger.
<laughs> Tak?
No.
<laughs> I Monster na końcu.
No i ten, nie dziwię się, że Monster ostatni. Ja zawsze Majce mówiłem, że ja nie cierpię Monsterów, że ze wszystkich energetyków to jest najgorszy. Nie będę tego kupował, tobie też nie będę kupował i że to jest niedobre. No i faktycznie, no i wyszło teraz też, że to jest najgorszy według mnie. No,
No Red Bull po środku, aż jestem w szoku.
Red Bull po środku.
No ale on ci nigdy nie smakował.
Pierwszy Tiger, czyli w sumie nic dziwnego. No, Tiger mi najbardziej smakują.
No nie.
Black trzeci, Engine drugi, to też aż się dzieje, bo Engine to taka w sumie trochę podróba.
Ale w ogóle zobacz, Monster najbardziej ci nie smakował i wygląda jak pomarańczowy, a inne są takie żółtawe. I te są najbardziej...
No, wszystkie mają jednakowy kolor praktycznie, a ten jest taki brązowy.
Mhm.
Komodo. No,
Komodo to powiedziałeś, że w ogóle ci nie smakuje.
wiadomo, że te badziewia to nie mogą być gdzieś wysoko. No ale że Monster ostatni, to też się nie dziwię. No pewnie wielu z was się teraz nie zgodzi, pewnie teraz poleci łapka w dół.
<laughs>
No ale cóż, Monster jest ble. No i według mnie.
Według ciebie. No. Zobaczymy, jak będzie u mnie. <laughs>
Dobra, no to teraz się zamieniamy miejscami. Dobra, no słuchajcie, zamieniliśmy się miejscami. Wylaliśmy.
Jest tu teraz bronia.
Teraz jest broń, tutaj tak też mam maseczkę. No, wylaliśmy tamte energetyki, przepłukaliśmy szklanki. No i co? No i formuła ta sama, słuchajcie. No i ta kolejność... Dobra. Dobra, no słuchajcie, no po kolei zresztą. Po troszku wszystkich.
<laughs> Tu mi teraz, ani nie będziesz mi teraz podawał. Co ja robię?
Nalewamy. No ale powiem wam, że gdybyście mnie znali osobiście, to mielibyście stuprocentowe wręcz potwierdzenie, że tamten test był wiarygodny. No bo rzeczywiście ze wszystkich energetyków najbardziej lubię Tigera, najmniej lubię Monstera. No czyli wygląda jak piwo wygląda. Patrzcie. No co, jak nie piwo? Red Bull taki.
Wszystkie wyglądają żółto.
Ale nie, bo Red Bull w dodatku piankę robi.
Tak?
Zresztą wszystkie robią na początku trochę piankę, ale u Red Bulla to się tak długo trzymało. W ogóle wszystkie mają takie kolory, praktycznie jednakowe, ale ładne te kolory. Jedynie Monster ma trochę inny.
Pomarańczowy. Dobrze, że mam zasłonięte oczy, bo ja widziałam, jakie miały kolory.
Maja oczywiście dalej w maseczce. W opasce.
W opasce, maseczce. Jak się powinno ją nosić.
O, to też jak piwo.
No tak, przecież to teraz znawca piwa, bo dzisiaj piłeś pierwsze.
Dobra.
<laughs>
I
Już mam wysuwać rękę?
tak.
Oj.
No i wiesz, tak samo napijesz się i mówisz mi, jaki on jest.
Coś mi upuszcza.
Coś tam. Dobra, no to pierwszy damy ci ten.
Okej.
Trzymaj sobie.
Okej, trzymam. Kurde. Usta. O kurde. To jest mega słodkie. Strasznie słodkie.
No.
Jest strasznie słodkie i nie smakuje jak energetyk. Smakuje jak orężada. Dosłownie.
No to go postaw.
Tylko wiesz, nie puszczaj czasem, zanim od ciebie nie wezmę.
Dobra. No jak mi dasz drugiego, to ci powiem, który lepszy.
Dobra, słuchajcie, ja sobie to tak zaznaczę, żebym wiedział, który już był. No nie, to sobie tak wysunę.
Wysuwaj sobie, nic nie widzę.
Dobra. Chwila. Dobra, teraz damy ci ten.
Dobra. O kurde, ale dużo. Ten jest lepszy.
Lepszy?
Jest mniej słodszy i naprawdę jest lepszy. Tamten to jest naprawdę taki... Nie, nie smakuje. Dobrze. Mhm. Ten jest zdecydowanie lepszy.
Czyli ten jest lepszy. Czyli czekajcie, ja sobie to inaczej ustawię. Będę to ustawiał po kolei, bo później to mi się popierdzieli. Czyli ten jest tak, czyli ten jest tak. Tego jeszcze nie piłaś. Czyli ten będzie tutaj. Ten będzie tutaj. No i ten będzie tutaj. No ale właśnie z racji, że ten był lepszy, no to tak, no na razie z tych dwóch to ten jest na pierwszym miejscu. I lecimy dalej. No teraz no to już w sumie możesz po kolei próbować.
Mhm.
Teraz ten.
Okej. Smakuje tak samo jak poprzedni. Tak jakoś zbytnio się nie różni. Kurczę. Taki, możesz mi dać ten poprzedni? Bo tak będę chciała sobie porównać.
Dobrze, Majuś, mogę
To chcę sobie porównać, czy który jest lepszy, bo one bardzo podobnie.
ci dać poprzedni, no ale to ten mi oddaj.
Poprzedni. No nie, no będziesz pamiętał chyba.
Dobra, poprzedni, no to już ci daję poprzedni. No masz.
Okej. Ten jest lepszy. Ten.
Ten jest lepszy?
Tak. Czyli ten po środku jakby tych. No nie?
Dobra, czyli ten jest w tym momencie na drugim miejscu.
Mhm.
Tak to się póki co prezentuje. Dalej. Teraz ten.
O Jezu. Nie wiem, niedobre to jest strasznie. O kurde. Ale jest nadal lepszy od tego, co mi tam się bardzo nie podobał. Ten bardzo słodki, no.
Tak.
Jest lepszy, ale jest bardzo niedobry.
Bardzo niedobry, ale lepszy.
Ale lepszy.
Ale lepszy.
<laughs> Znaczy mogłabym wypić.
No, czyli wychodzi na to, że ten jest na trzecim miejscu.
Mhm.
Kolejny. Zachęcam do wzięcia udziału jeszcze raz w giveawayu, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Do wygrania 20, 30 bądź 50 zł Paysafe Card do wydania najprawdopodobniej na gry, no bo na co można wydać PSC. Ja w tym filmiku mówię, że trzeba udostępnić na Facebooku, ale nie trzeba, także zachęcam. Zostawiamy jedynie subskrypcję oraz pod filmem z giveawayem piszemy gotowe.
Smakuje bardzo podobnie do tych pierwszych dwóch, ale ten jest najlepszy póki co.
Najlepszy?
No.
No dobra. No dobra, no nie będę tego wszystkiego, słuchajcie, przesuwał.
Chyba tak, no bo...
Nie będę tego wszystkiego przesuwał, no tylko po prostu no tutaj to odstawię. I teraz kolejny.
Co ty mi puszkę dajesz?
Kurde, puszkę ci dałem.
<laughs>
No w sumie nic by się nie stało, bo i tak byś nie wiedziała, co to jest.
O matko! Oj, nie, to na samym końcu. To jest najgorsze w ogóle ze wszystkich możliwych. Ła. Nie smakuje w ogóle jak energetyk i jest kwaśne.
No. I kolejny ci daję.
Okej, to jest ostatni?
Tak. Tak to się na ten moment prezentuje. Jesteś zaskoczony czy nie? Twoja skala, słuchaj, byku, byłaby podobna czy nie?
Łe! Co to jest?
Co? Niedobry?
Nie. Ale lepsze od tego, co ci wcześniej powiedziałam.
Dobrze.
Czyli na przedostatni. Łe. <laughs> Okropne.
Czyli Broniu,
<laughs> Mogę już.
otwieraj.
O kurde.
Myślę, że Tiger jest tutaj ewidentnym zwycięzcą i nie ma lepszych od Tigera.
<laughs> No.
Drugi znowu Engine.
Mhm.
Trzeci znowu Black.
No.
Czwarty chyba znowu Red Bull.
Mhm. A tutaj tylko to się różni.
I chyba jedynie to się zmieniło.
Czyli on jest taki bardzo słodki.
No.
Łoj, ale on jest najgorszy ze wszystkich. I Monster jaki jest niedobry, naprawdę, po tym jest okropny.
Mhm. No wiem, niedobry jest Monster.
No nie da się tego pić.
No kurde, no widocznie z Majką mamy bardzo podobne <laughs> no, gusty, nic tutaj się chyba nie zmieniło. No chyba, że Scomodo był wcześniej gdzie Burn, a Burn tutaj gdzie Scomodo. No ale tak to jest wszystko jednakowo.
No tak samo te...
No ale ta, słuchajcie, Elita Elite, no czyli tutaj cztery pierwsze najlepsze, Tiger, Engine, Black and Red Bull. No myślę, że tutaj jest właśnie Tiger najlepszy, dlatego Tigera jak najbardziej polecamy i nie jest to żadna promocja. O.
<laughs> Ale dlaczego to jest aż tu? Ja myślałam, że on wygra.
Nie, no Red Bull jest ewidentnie czwarty ze wszystkich, według nas.
Łe. Czemu ten Red Bull jest taki niedobry? W ogóle czemu te Red Bulle są takie niedobre?
Dobra. Ale słuchajcie, no my już w takim razie kończymy,
Ale, bo ja piłam na Mazurach, piłam takie dobre Red Bulle, a tutaj to są tak niedobre, że masakra.
bo zaraz nam bateria w telefonie padnie.
Dobra.
Także tak to wygląda. Dziękujemy za oglądanie. Zostawiam łapeczkę w górę oraz komentarz. Myślę, że odcinek wyszedł całkiem spoko. No tutaj jest właśnie winner. O, widzicie, piszę winner.
<laughs>
O. Dzięki za oglądanie. Żegna was BurŻ oraz
Bronia.
siema, pa.